Szkolenie opiekun pacjenta jest jednym z wielu szkoleń, jakie prowadzimy w Medycznym Domu Medialnym. Jest odpowiedzią na potrzeby rynku usług medycznych. Coraz więcej klinik potrzebuje w swoich klinikach kogoś, kto zaopiekuje się pacjentami. Na szkoleniu dajemy wszelkie narzędzia potrzebne do pracy opiekuna. Szkolenie jest skonstruowane w taki sposób, aby mogły z niego skorzystać zarówno osoby pełniące tą funkcję, jak i te, które chcą dopiero ją wdrożyć w swoich placówkach.
Najbardziej podobało mi się przygotowanie dziewczyn do pracy, to jak pokazały nam, jak pracować z pacjentem oraz to, że to wszystko usprawni pracę w naszej klinice.
Pierwszy raz jestem na szkoleniu związanym z pracą opiekuna pacjenta. Bardzo podobała mi się ilość materiałów przygotowanych oraz sposób przeprowadzenia danego szkolenia.
Na szkoleniu z opiekuna pacjenta jestem, ponieważ klinika, w której pracuję, widzi ogromną potrzebę, aby taką funkcję stworzyć.
Do tej pory brałam udział w wielu szkoleniach z opiekuna pacjenta, jednak bardzo się cieszę, że trafiłam do Medycznego Domu Medialnego, ponieważ jest to nowe spojrzenie. Najbardziej na szkoleniu podobały mi się scenki, gdzie mogłam przećwiczyć rozmowy z pacjentem.
Podczas szkolenia prowadzone przez Medyczny Dom Medialny otrzymałam dużo przydatnych narzędzi, jak powinna wyglądać funkcja i praca opiekuna pacjenta.
Szkolenie z opiekuna pacjenta jest bardzo wartościowe, prowadzone przez osoby z ogromnym doświadczeniem, wiedzą oraz świetnym poczuciem humoru.